Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Albiona. No i tak jak widzicie, e, następny odcinek z Ho. E, dzisiaj troszeczkę o tym, jak sobie dobijam narzędzia na wyższe tiery, bo tak jak wiecie, troszeczkę zajmuję się zbieraniem, ale to można nazwać tak <laughs> odrobinką, e, jeżeli chodzi o aktualne moje zbieranie, e, bo przez jakiś czas sobie odpuściłem je, a nie wiem, czy czasami tak właśnie z-, e, sława, e, z, z zbieractwa jest zwiększona o osiem procent przez ten boost. To nie jest też ten najlepszy, z tego co pamiętam, boost. E, nie wiem, ile ten najlepszy ma. Zobaczymy. Aktywność za dziewiętnaście godzin, w ogóle nowy sezon. E, ten najlepszy ma ile tutaj jest? dziesięć procent. E, no i ja tego nie wykorzystywałem przez ostatni sezon, bo bardzo mało zbierałem. E, a teraz postanowiłem, e, właśnie, mm, troszeczkę to nadrobić, e, bo tak jak kilka odcinków było ze zbieractwa, e, mówiłem, że dobijam narzędzia, no i podobijałem te na szóstkę, e, ale to już od dawna je mam, a troszeczkę brakuje do siódemek. E, na pewno najszybciej, tak myślę, że wbiję sierp przez to, jak ta mapa tutaj na Ho naszym wygląda. E, tutaj bardzo dużo, ale to bardzo, bardzo dużo jest witułki i często się właśnie piątkowe respią, przez co bardzo szybko dużo fejma zyskuję. E, no i tak dobijam, dobijam, dobijam. E, troszeczkę mi tu brakuje. E, możemy sprawdzić, ile w sumie. E, do sierpu, no tak jak widzicie, tu troszeczkę jeszcze jest. Do skóry i drewna natomiast trochę sporo, trochę sporo. E, ale zobaczmy jeszcze, e, tutaj młotek na ósemkę. No tutaj połowę tego, żeby dobić sobie punktami nauki mam. E, jeżeli chodzi o craft boost gunów, to właśnie sprawdzam aktywność, miecze i kostury natury. E, troszeczkę, e, teraz magazynuję, e, sobie w miastach, e, sztabki szóstkowe i szóstkowe włókna, e, więc jeżeli ktoś by to miał na sprzedaż, e, to bardzo chętnie skupię. I ogólnie ja nie zbieram sobie tych skrzaczków, cho-, chyba że potrzebuję, ale mamy tutaj aspekta. Mamy aspekta. Ja go sam nie zrobię, nie? Nie ma szans. Chociaż, czy jest sens spróbować? Nie no, ja go sam nie ubiję. Co ja próbuję? A, dobra, to będzie kiedy indziej. Jeżeli do końca tego odcinka nikt go nie zbierze, to po prostu zawołam kogoś i akurat, e, na szybko to zbijemy. No ale tak jak widzicie, właśnie taki aspekt sobie na przykład tutaj, e, pochodzi, albo piątkowo-mieczykowe, e, piątki, mieczyki. Em, Z Witułki. O, zapomniałem przez chwilę, e, co chciałem powiedzieć. Skórę akurat szóstkową, no to zbieram, no bo co innego mam. A, zniknęła. No to trochę dawno była zbijana. Mam nadzieję, że ta osoba, która przejeżdżała, nie ma drugiej osoby, żeby tego, żeby sobie tu zbili. Bo teraz na odcinku nie chcę po prostu pisać po Discordach, żeby po prostu chociaż jeden healer się znalazł, bo jeden healer i by było git. W dwójkę byśmy to zrobili. Berdysz w miarę sporo bije, a po prostu brakuje tego heala, bo tyle aż się nie wyleczę i to jest zbyt ryzykowne. Może jakby był jeszcze sposób na jeżdżenie dookoła montem i po prostu tracenie agro, przez to ci się regeneruje szybko H P, no to może wtedy jeszcze tak, ale to już wyłączyli, to już nie działa. Jeżeli ktoś nie wie, po prostu jeżeli bijesz moby i wejdziesz na monta, od razu te moby się zrywają, resetują sobie do max H P, więc to nie ma po prostu sensu. I nie dam rady teraz. Nie wiem, w sumie to chyba naturka po prostu by dała radę, druid dałby radę, to ten aspekt, tego aspekta ubić, ale samym berdyszem nie wiem w sumie, co bym musiał pozmieniać w buildzie, żeby dać radę na berdyszu. No ale tak jak zauważyłem, to na pewno sobie przebijacza mógł... Przebijacza? Jak to się nazywa dokładnie ten przebijacz? Przebijacz twarzy? Tak, przebijacz twarzy. Z przebijaczem twarzy zamierzam grać sobie na berdyszu e, po ścieżkach, ponieważ no mana, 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 mana. Jeszcze raz mana. Mm, aż tyle mi sandały nie odnawiają many, co bym chciał, a po prostu jakiś lepszy przebijacz e, kupię e, i będę miał, no oczywiście mój sak da więcej, e, ale po prostu dla mnie ta mana jest w miarę ważna, żeby finalnie móc dłużej toczyć walki. Nad tym się cały czas zastanawiam, ale postanowiłem, że sobie zwiozę ten przebijacz twarzy i zacznę grać z przebijaczem, a co do kaptura nadal nie wiem, czy czasami się nie przerzucę na kaptur prześladowcy, albo w sumie myślałem też nad kapustą czystości na tym buildzie, bo myślę, że też by była fajna i fajnie się tu sprawdzała. Jeżeli chodzi o sandały i o ekspienie sandałów, nie wiem teraz czemu tak losowo o tym mówię, bo nie wiem, czy poruszałem to, ale ogólnie ostatnio się skupiam na sandałach, bo wcześniej miałem jedynie i wyłącznie sandały uczonego i sandały królewskie powbijane na setki, a reszta była dosłownie zerowa, przez co No miałem specki na królewskich sandałach, ale nie miałem aż takich I P-ków, e, jakie mogłem mieć, a teraz po prostu sobie to wszystko ekspię. No tam gdzie mogę po prostu ubieram inne sandały, ale kilka sandałów jest takich, gdzie nigdzie ich nie ubiorę, więc, y, po prostu wbijam pierwszy level książką i potem kredytami bitewnymi, które zdobywam na setach, które mam ograne, e, ekspiąc i wbijając kredyty bitewne, e, sobie je dobijam, żeby tą miarę siedemsetkę szybko dobić. No i tak sobie po prostu tutaj, e, zbieram po tych ścieżkach, dobijając sobie, e, właśnie te narzędzia o tier wyżej. Mam nadzieję, że w miarę mi to, że w tym sezonie uda mi się, em, ten młotek na pewno na ósemkę będę starał się, e, sierp na siódemkę i nie wiem, czy coś jeszcze uda mi się po prostu dobić. O, akurat jest łowca poszukiwacz. To akurat zbijemy, zawsze sobie zbijam te mopki, które są, no bo trochę fejma jednak dają, a ja cały czas nie mam tych sandałów wyekspionych i, i ich akurat kredytami bitewnymi nie zamierzam w ogóle podbijać, no bo jednak na nich, e, fejmię sobie po ścieżkach, więc sobie po prostu, e, dobijam, e, kredytami bitewnymi, e, zbieranymi na ścieżkach, bo jednak mam tutaj, e, cztery z pięciu rzeczy wyekspionych na, na tą s-, setkę, e, przez to trochę kredytów bitewnych, ile jednak mi leci, to po prostu na resztę sandałów, e, sobie daję, e, a fame leci do tych, a kredyty bitewne do tych innych, przez co I P w miarę, w miarę szybko się, e, zwiększają. O sześć jeden akurat drewienko przy Ho O to zbierzemy. No i tak jakoś od, e, ostatnich trzech, czterech dni sobie raz po raz latam. E, będę starał się, e, jednak przez ten czas, przez te wakacje, e, polatać, tak w miarę zrobić sobie taką listę rzeczy, z-, żeby naprawdę coś w tym Albionie wbijać i taką listę, że zrób to, zrób to, zrób to, żeby nie zapomnieć, bo nie chcę porzucać niektórych rzeczy, bo wiem, że jeżeli konsekwentnie będę to robił, to będzie przynosiło mi zysk, a w miarę to mi się podoba. Jeżeli z czegoś zrezygnuję albo coś już będę miał tak, tak wyspeckowane, to wtedy was poinformuję, bo też nie chcę o niektórych rzeczach mówić, tak jak, e, zazwyczaj to mówiłem, e, to mówiłem wtedy, kiedy po prostu zarobiłem już na czymś, e, i odchodziłem od tego i po jakimś czasie wracałem, kiedy już niektórzy nie pamiętali tamtego filmu. Em, więc to by było na tyle w dzisiejszym materiale. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i miłego dzionka. Cześć!